Witam Państwa serdecznie w materiale, w którym zaprezentuję programator produkcji X G E C U, a mianowicie model T czterdzieści osiem. Jest to następca programatora T L osiemset sześćdziesiąt sześć wersji drugiej plus i jest on plasowany poniżej wersji T pięćdziesiąt sześć. Programator jak programator, ale materiał ten głównie poświęcę dodatkowym opcjonalnym adapterom. Ale na sam początek zabieram je na bok i zróbmy unboxing programatora. Dostarczany jest on w takim standardowym opakowaniu. I co mamy w zestawie? W zestawie mamy przewód U S B do podłączenia z komputerem. Tutaj już więcej żadnych informacji nie ma. Oprogramowanie jest do pobrania ze strony producenta. Tutaj jest widoczny adres oraz w opisie produktu. Sam programator, dosyć kompaktowa konstrukcja mieszcząca się w dłoni. Wyposażony jest w podstawkę typu Z I F czterdzieści osiem pinów i tutaj jest ta podstawka zatrzaskowa. Wkładamy tutaj te układy odwrotnie niż w większości wypadków. Mamy tutaj zaznaczony ten klucz i tutaj o do góry wkładamy. Dwie diody sygnalizacyjne, interfejs U S B, tutaj złącze raz, szesnastopinowe złącze do komunikacji z adapterami i tak oto od spodu się prezentuje. Tutaj według opisów na stronie ta podstawka jest wymienna i można ją wyciągnąć. Spróbuję teraz ją zdemontować. O, jak widać, tutaj mamy podstawkę precyzyjną i gdyby taka zaszła konieczność, tą podstawkę Z I F możemy wyciągnąć, ale raczej nie powinno być z nią problemów, ponieważ jej żywotność jest określona na kilkanaście tysięcy, a nawet milionów razy użyć. Tutaj widać poniekąd konstrukcję tego programatora. Później do środka zajrzymy. A więc ponownie wkładam tą podstawkę do gniazda i programator tak oto jeszcze raz wygląda pod różnymi kątami. Dosyć kompaktowa konstrukcja. I przechodzimy do adapterów. Tutaj mam adapter.
I jest to adapter opisany jako E M C I S P. Tutaj widzimy, jest ten napis. I ten adapter wkładamy w ten sposób do programatora. Jest tutaj ten klucz, aby tylko w jedyny możliwy sposób włożyć do gniazda programatora. I adapter ma tutaj wyprowadzone te wszystkie sygnały. Opisane są V C C, G N D, C L K, G N D, znowu C M D i od D zero do D trzy. Od tej strony jest tylko sama masa. I w zestawie mamy tę dodatkową taśmę, gdzie możemy się wlutować w naszą płytę, w której będziemy dokonywali przeprogramowania układów. A więc ten adapter odkładam na bok. Jest na boku. Kolejny adapter. Jest to adapter typu expander do czterdziestu ośmiu pinów i jest to adapter przeznaczony do obsługi pamięci EPROM szesnastobitowych, takich starszych tych pamięci, i jego się w ten sposób wkłada. Mam nadzieję, że dobrze, bo nie sprawdzałem z programem komputerowym. Tutaj tak on wygląda i on ma podstawkę tą Z I F czterdzieści osiem, a tutaj jest zintegrowana podstawka P L C czterdzieści cztery piny. A więc możemy te pamięci EPROM szesnastobitowe programować w obudowach dwurzędowych typu D I P lub P L C czterdzieści cztery. I w ten sposób wkładamy do programatora. Tutaj jest to specjalne wycięcie pod tą wajchę, rączkę. Już adapter jest umieszczony w programatorze. I teraz jeszcze tą dwustronną taśmą należy połączyć programator z adapterem. I tak oto prezentuje się programator T czterdzieści osiem z adapterem do pamięci EPROM szesnastobitowych. I teraz możemy wkładać te pamięci EPROM i programować. Wyciągam adapter. Kolejny adapter, bardzo podobna konstrukcja i przeznaczony jest on do pamięci flash w obudowach S O P czterdzieści cztery. Tak oto prezentuje się ten adapter. Zobaczmy. Ma on symbol A D P S czterdzieści cztery E X jeden. Podstawka pod pamięci flash S O P czterdzieści cztery piny.
I w ten sposób wkładamy ją do gniazda programatora. Zamykamy tą podstawkę i musimy oczywiście połączyć w ten oto sposób. Taśma ta oczywiście w jeden możliwy sposób wchodzi, bo mamy tutaj ten taki klucz i teraz programator umożliwia nam programowanie pamięci flash w obudowach S O P czterdzieści cztery. Tak oto prezentuje się taka kanapka. Kolejny adapter przeznaczony jest do obudów T S O P czterdzieści osiem pinów. To są obudowy czterdziestoośmiopinowe z rastrem pół milimetra. Tutaj troszeczkę zrobię zbliżenie i widać, jest ta podstawka, ma złocone styki. I tą podstawkę umieszczamy w podstawce programatora, w gnieździe programatora. Zamykamy. I tak oto prezentuje się zestaw, adapter i programator gotowy do programowania. Kolejny adapter A D P F czterdzieści osiem X jeden również ma podstawkę czterdziestoośmiopinową. Tutaj zapomniałem przy tym poprzednim adapterze powiedzieć, że te podstawki T S O P czterdzieści osiem również są wymienne bez konieczności lutowania. Tutaj w tym wyciągnę tą podstawkę czterdziestoośmiopinową, proszę zobaczyć. To gniazdo tutaj jest wyciągane i w razie takiego uszkodzenia tej podstawki T S O P czterdzieści osiem możemy dokupić samo gniazdo, samą podstawkę, a nie cały adapter. I z powrotem ten adapter już siedzi w tym gnieździe i tak jak ten poprzedni. Wkładamy do podstawki Z I F programatora i łączymy w jeden możliwy sposób z programatorem. Jest już połączony i tak prezentuje się adapter gotowy do pracy.
Kolejny adapter jest to adapter przeznaczony do pamięci szeregowych w obudowach Q F N osiem. I tak oto on wygląda. I tutaj może w ten sposób zrobię zbliżenie na stół. Mamy te dwa piny. Wspomogę się pensetą. I tutaj mamy taki zatrzask. Otwieramy ten adapter. Tak samo ten. Wkładamy układ, który chcemy zaprogramować. Zamykamy i tutaj blokujemy ten układ i możemy programować. Tu jest taka blokada mechaniczna, aby ten połączenie elektryczne było poprawne. I tak samo w tym adapterze. Tutaj trzeba uważać, bo tutaj to są mechanizmy precyzyjne, to są elementy plastikowe i uważać, żeby zbytnią siłą nie połamać tych podstawek. W zestawie mamy ośmiożyłowy przewód do połączenia ewentualnie w układzie. Ostatni zespół adapterów są to adaptery do układów B G A. I tutaj w zestawie otrzymujemy kilka różnych elementów. Rozpakuję te wszystkie elementy. A więc w zestawie otrzymujemy cztery płytki drukowane, tutaj opisane jako B G A sto, sto sześćdziesiąt dwa, dwieście dwadzieścia jeden, a tutaj jest założona ta podstawka w tej czwartej płytce. I tutaj mamy napis E M C B G A sto pięćdziesiąt trzy łamane przez sto sześćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy to złącze, a od tej strony mamy kilka elementów pasywnych. I tutaj jest podstawka do układów B G A. Tutaj są te elementy. I proszę zwrócić uwagę, że ta podstawka, ona jest zatrzaskowa, jeszcze raz, zatrzasnęła się.
Ją się demontuje. Jest sześć wkrętów, gdzie jest ona zamontowana i możemy tą podstawkę przekręcić na te pozostałe adaptery, w zależności jaki układ mamy do zaprogramowania. I tak od spodu prezentują się te adaptery. Jak widać, jest tu kilka tylko pasywnych elementów i pewnie jakaś pamięć szeregowa. Zamazany jest symbol, tak żeby nie podrobić tego adaptera. No i w zestawie jeszcze są dwie ramki do tych układów, a więc zestaw składa się z czterech płytek jakby podstawowych, tej podstawki B G A i tych dwóch pinów. I tak oto wszystkie te adaptery, które na tą chwilę mamy specjalizowane do programatora T czterdzieści osiem wyglądają. Zapraszam do skorzystania z oferty firmy Gotronik. Rzućmy teraz okiem do środka, do programatora. Tutaj jest obudowa połączona tymi czterema wkrętami.
Kurwa jest dobra. Ale ja chciałam, żebyś mi pochwaliła. Chyba ode mnie. Małe, za duże. Panie, dwa dla ciebie, dwa dla mnie. Wybierz. Ja chcę ten.
Tutaj niestety nie mam przy sobie lutownicy i nie mogę odlutować tego gold pinu. Tutaj też jest drugi ten gold pin. A więc yy, przełożymy tutaj zaglądanie pod tą obudowę.